Jeśli chodzi ci o mnie, zapomnij mnie tak, by nie być zawsze kochać tak i nie wysańcząć mnie, wykańczasz mnie. Nie rób wahać, by wahanie przymknąć, że ty to już nie jesteś ty. Smutno jest mi. Ty, jeśli wiesz, że ja to czuję, tylko zastanów się, wychulę. Nie rozdarzaj, nie rozdarzaj mnie. Bo ja, bo ja, bo ja, bo ty, bo ja i ty. Kiedyś było dobrze, a teraz co tu? Zaczęło się złe i ja już wiem, że ty już wiesz, że pochłonęłaś się czarną magią. I tak jest, bo mam dowód, moją czarną listę. Uuu, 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 tu, tu, tu. Uuu, uuu. Mam na to dowody, że ty jesteś jak ty. Nie ty, nie ty.